RetRoben, M W K, Sogetsu Duo.
No jeszcze prawie wszyscy.
Duo.
Duo, chodź tutaj, nie graj
No
Duo.
To masz.
Duo z muło. Żartowałem.
A wiesz, że prawie się...
Gotowi?
Nie, tak.
Gotowi?
Nie wiem. Ogłuchłem, nie słyszę.
Już?
Już, już.
Pierwszy utwór. Maarios.
Maarios.
Darkman.
Tak. Kolejny utwór.
Mati.
Dragon... Yy...
Samogon.
No.
Dragon, Dragon, nie.
A, to chyba wiem.
Dragon w tytule to się lata tym smokiem takim, kurwa.
No tak, tak, to jest to, tylko że...
Sogetsu się czai, Mati zostałeś.
Coś ze spirytusem.
Dragon Spirit!
Dobrze.
Podpowiedź Ryana, nie?
Następny utwór.
Jaka to jest? Aha. Może masz przypadkiem?
Nielogiczny.
Nielogiczny.
Tak, to jest dwójka.
Zgadza się.
To jest mikro. Nikt tutaj nie ma, wszyscy szukaliśmy.
Czekaj, czekaj. Tak. Następny utwór. Maarios.
Maarios.
Wiem, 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 wiem.
Ja wiem.
Tak, tak.
Ja też wiem.
Spokojnie, zaraz. Kurwa. Nie. Nie, ja, ja to muszę wiedzieć, bo wiem, co
Ja też kurwa muszę, ja też.
Nie, zaraz.
Kazali mu.
Trzy sekundy.
Zaraz, moment. Kurwa. Wiem, wiem, wiem. Szuka Tyson.
Kurwa!
Jak?
Szuka Tyson.
Szuka Tyson.
Szuka Tyson.
Zgadza się.
Pszczółka Tyson?
Zabijecie kurwa.
A, to.
Kurwa starego.
Następny utwór. Mati.
Mari.
Kirkus Charlie. Coś tam.
Kirkus.
Tak.
Circus.
Zgadza się.
Circus Harlie. No. Chuj tam jeden.
A, no. Yy, następny utwór.
Mario.
Mario.
Felix the Cat.
Kurwa.
Felix Kot.
Ja też to wiedziałem. Mam to na karcie.
To jest tej polskiej
Kot Felix.
Marios chyba ci kurde.
Kot Felix.
No, ale tak, polski jest Felix to kot.
Następny utwór.
Da.
Da.
Kurwa, nie wiem.
Jezu, czekaj sekundę.
E, nie, ja już nie wiem.
będę łaskotał.
Pójdź jeszcze raz.
Ja wiem.
Ja to kojarzę.
Ja wiem. Wiem, nie puszczać jeszcze raz, bo ja wiem.
Dobra. Dajmy spo sobie spokój.
Mogę, nie mogę skojarzyć.
No to też kurwa kojarzę.
No jak to nie?
Dobra, poddaję się, bo...
Mahbed wie.
No, puść jeszcze.
Jeden punkt mogę mieć.
Kto był dalej? Później Maarios czy... czy...
To nagranie.
Nie wiesz.
Kurwa, czekaj, może ryzykantna, ale to za pięć minut może być.
Ale wiecie. O...
No wie.
Oczywiście.
Dobra, dajcie no.
Mahbed się zgłaszał jako ten.
To jest flipul na sto procent.
Ajo!
Kurwa, myślałem tak.
Tak. Dobra, bez punktu.
O.
No jak zgadł, to jak bez punktu?
Dobra.
Komu?
Nie, no co?
Mahbed
Tak jest.
Dobrze powiedział.
Mahbed. Dobra. Honorowy. Punkt. Następny utwór.
<laughs> Nie, da, nielogiczny.
Sekundkę.
A ja, a na początku w ogóle było ten
To jest, z pewnością to jest Bubble Bubble.
No, bo no,
To jedynka czy dwójka?
Chuja, trójka.
Dobrze.
Dobrze.
Nie,
Po prostu. Nie, a było ten Big Nie przypominam sobie.
No nie masz, nie masz jedynki czy dwójki tutaj.
Ciekawe, no.
To jest melodyjka z dwójki.
A to nieważne.
To jest ten drugi Rainbow, Rainbow Island, coś tam.
No to jest i tak, wiesz. Tutaj będziemy się pytać o część.
Nie.
Następny utwór. Marek.
Kontra!
Nie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Rambo John Jay.
Nas... No, dawaj, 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 podgłoś, podgłoś.
Ale to trzeszczy.
A może wiem.
Mati się zgłasza.
Mati?
Wydaje mi się, że to jest Iron Tank.
Nie.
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 Właśnie to to jest będzie przeklany już, tak zgaduję.
Mati, za bardzo przechlany jesteś.
Masz przechlane.
Ciągnij suta.
A teraz ja
Lakutarze.
No nie mówcie, że nie wiecie.
Ja też nie wiem.
Podpowiedź?
Ja nie wiem. Tak.
Tak? Podpowiedź?
Tak. I tak nie wiem.
W tytule znajduje się słowo Argus.
W tytule znajduje się słowo dwa. Marek?
Hakuto no Ken dwa.
Nie.
Nie.
To jest to samo co
A może ten y, Ikari Warriors dwa.
Mati? Zgadza się.
Gdzie mi się S M S?
Następny utwór.
Mateusz.
Mighty Final, Final Fight.
Od razu było słychać, że Capcom.
No.
Czekaj.
Następny utwór.
Cicho, cicho.
Spazz.
Mati.
Mateusz.
No jak?
Jeszcze raz?
Tak. No właśnie.
Mitsu Megaton.
Zgadza się.
No jak?
Czekaj, czekaj. O kurwa.
Cały czas. To gotowo, żeby wyciągnąć, nie? Nawet ręce na nogach, to kurwa tylko.
Przecież ja, ja robię przysiady.
Jaran, Jaran.
Maarios, łapy na, na kolanka łap.
Ręce na kolana.
Ręce na kolana.
Chomika na, na kolana proszę położyć.
Następny utwór.
Z prawej
Co?
Zaskoczyć od już.
Mi się wydaje, że tak jakby Mahbed, tak jakby
Mi się tak między Mahbed, między Mariosem.
Mahbed Mariusz.
Nie, Mariusz nie, on ma za dużo punktów.
Dajcie Mahbedowi, bo się punkcik przyda.
No, od czego jest kamera?
To jest ten.
Od tego, żebyś się głupio pytał.
Kamera jest od filmowania.
Zgraj film i puść to.
Od tego
To jak?
To jeszcze raz.
Mahbed.
No to to jest Power Rangers dwójka. To jest coś Sentai.
Która część? Która część?
Dwójka.
Dobrze, dobrze, powiedziałem.
Dobrze, dwójka.
Dobrze.
Dwójka. Pierwsza to była ta Solar
Ale to nie jest Power Rangers.
To nie jest Power Rangers, to zupełnie inny serial.
Nie, to jest właśnie to.
To jest właśnie to. Kurwa, ja mam dwa
Następny utwór.
To jest to na pewno.
Mario.
Maarios.
Wiem, wiem, to jest... Kurwa.
To jest
E, wiem, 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 wiem co to jest.
Nie, nie.
Oni też wiedzą.
Sogetsu, tak?
Nie, wiem, wiem, Laila, Laila, Laila.
Tak, tak.
Zgadza się. Następny utwór.
Mati.
Mati.
Lone Ranger.
Zgadza się.
Jak to?
No tak to. Lone Ranger.
Przecież musiałeś to wiedzieć.
Musiałeś to lubić.
Dobra. Następny utwór.
Sogetsu.
Sogetsu.
Jeszcze dalej, dalej, czekaj.
No,
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie da rady.
Eee, Czekaj, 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 czekaj. Czy to jest Goemon?
Nie.
Goły demon?
Wiem.
Maarios.
Saiyuki World dwa.
Dobrze.
Zgadza się.
Ile to może być śmieszne?
Ile razy?
Ile więcej?
To
Dobra. Następny utwór.
O, Sogetsu,
O. Sogetsu.
To jest Gradius dwa. Ewentualnie Parodius, nie wiem.
Jedna odpowiedź.
No to zdecyduj się, co to było.
Czekaj, czekaj.
Później Mateusz.
Nie, to nie, to nie jest jedynka. To nie jest jedynka. W jedynce inaczej to brzmiało.
Tak, inaczej.
Mateusz.
To jest ten, Parodius.
Parodius?
Tak.
Zgadza się.
O, o kurwa. Nie może być.
No, ja, ja, ja to słyszałem, ja chyba nie słyszałem czegoś takiego.
Nie znam za dobrze gry.
No to jak to?
Jest, jest, jest.
Następny utwór.
Się też grał.
Tak.
Pani Krestor.
Zgadza się.
Panie Krystof.
Następny?
Dobra. Następny utwór.
Mati.
Mati.
Richard.
Zgadza się.
Super R G, kurwa.
Czekaj. Następny utwór. Maarios.
Wiem, wiem, wiem.
No, my wiemy, że wiesz, tylko nam to powiedz.
Kurwa, wiem, znam. Tak, tak.
Podziel się.
James Bond Junior, tak.
Tak.
Zgadza się. <laughs> O, to będzie dobre. To jest najtrudniejszy utwór, jaki może być.
Ostatni zresztą.
Ostatni.
Już?
Już. Marek.
Dawciu był.
Dawno.
Masz pustkę w głowie, stary.
Daf,
Tak.
Dawaj, Daf.
No.
Dobrze. Lone Run. Kurwa, jak to się nazywa?
No, mów, mów.
Lode Runner.
Dobrze.
A może Championship?
No, wpisz winylowy ten punkt. Ryan, wpisz winylowy.
Dobrze, dzięki za ogarnięcie.
On, on, on jest w swoim świecie.
No to Mario czy Mati teraz?
To przegrałem. Jaki wstyd, ani jednego punktu. Kurwa, nawet na mapę, kurwa, jeden punkt zajechałem.
O, to się
A ja zero, no. Dziękuję.
To Mati zmiażdży, kurwa, system.
Bym wiedział.
Wiesz, jak mama się dowie, że ja nie wygrałem, to ona nie wie na mnie. A, a ojciec jak się dowie, to mi powie, że nie każe mi wyjść z domu.
Oj, oj, kusi.
Sprawy Złodziej czarodziej.
Panowie, ogłoszenie punktacji.
Ogłoszenie parafialne.
Zero punktów.
To nie czyta.
Duo RetRoben Vinyl.
Jest.
Jeden punkt.
Coś mi tu śmierdzi spiskiem.
M W K. Dwa punkty. Mahbed. Trzy punkty Sogetsu.
Taki zły.
Cztery punkty ex aequo Nielogiczny D A F. I teraz...
Jaki? Wielologiczny?
Wielologiczny.
Biologiczny. Zoologiczny. Zelas na pierwszym miejscu.
Jak myślicie, kto wygrał?
Zelas.
Siudy. Pies Zelasa.
Jak myślicie, kto wygrał?
Pies!
Spadł, busem przyjechał.
Pies! Kurwa! Jego żona!
Pies!
Siudym wygrał.
jedenaście punktów miał
Alcen.
A pierwszy kto? Gram. Hubert, co ty grasz?
Maarios, a trzynaście Mati.
Mati wygrał.
Brawo.
Propsy ziom.
Mati, mamy dla ciebie jakiegoś trafa.
Cieszę, lecimy króciutko.
Także
Co to jest?
No ten, River City Ransom.
Coś dla ciebie.
River City Ransom.
Dziękujemy za udział. Teraz możecie się rozejść i spać.
Wiara idzie do domu.
Tak.
Chyba tak.
Nie wiem, czy wiara idzie do domu, ja idę do Ja.
Koneser, koneser.